Mam film, gdzie mamy porównanie i test cięcia różnych sekatorów klasy mały, szybki, lekki. E, chciałem pokazać jeszcze osobno e, tego P R U dwadzieścia osiem, więc jeżeli trafiłeś na ten film szukając P R U dwadzieścia osiem, zapraszam do zobaczenia też porównania z no, pięcioma innymi sekatorami tej klasy, jaką mamy, jak, jak sobie radzą przy cięciu. Tutaj mamy już wyłączoną ochronę palca, bo niestety trzymając gałąź i próbując ją ciąć, ochrona palca blokuje taką możliwość, sygnał przechodzi. Tu mamy gałąź średnicy dwa sześć. Tam chyba na tym filmiku nawet ciąłem coś grubszego, a tu jest też taka mała dwa centymetry, żeby pokazać, jak szybko sobie radzi z drobieniem takich rzeczy. No, takie dwucentymetrowe to żadne, żadne wyzwanie. Tu mamy coś grubszego, nie będę ciął pod kątem, tylko prostopadle, żeby e, większy opór stawiło. Tak jak widać, trzeba, tutaj mamy to rozwarcie niby dwa osiem, ale troszeczkę trzeba to jakby włożyć dalej, głębiej, żeby dobrze cięło. No. A, bo tu już taki grubszy. Tak, tak jak widać, ta dwudziestka ósemka no nie ma żadnych problemów z cięciem gałęzi, które są maksymalną średnicą. Więc bez problemu radzi sobie z cięciem gałęzi takich dwa osiem centymetrów, dwa osiem, przepraszam, mili, dwa i osiem centymetra, tak, dwadzieścia osiem milimetrów. Więc sekatorek dobry do takich prac, mówię już o, no moim zdaniem typowo takie wielkowanie młode drzewka, ale widać, że coś tam grubszego też, w razie czego można sobie obciąć. Dodatkowo sekator stosunkowo tani, około sześćset pięćdziesiąt złotych, dwa lata gwarancji w Polsce realizowana, więc no moim zdaniem dobry wybór i chyba najlepszy o moim osobiście zdaniem w tej klasie. Chociaż na innym filmie możecie zobaczyć też, jak działają te takie tańsze sekatorki. Yy, też nawet nieźle sobie radzą z takimi gałęziami. Więc jakby ktoś z Was potrzebował porady, piszcie sobie na mój adres mailowy, macie tam w opisie. Yy, mogę zawsze podać numer telefonu, możemy pogadać i, i postaram się zawsze coś dobrego doradzić.